Jak się układa czas, żeby dla każdego dziecka no, go porówno podzielić?
Nie da się podzielić równo czasu, nie?
Mhm.
Między szóstkę dzieci, ale bo go się spędza razem we wspólnocie, nie? Ale znajdujesz chwilę, one się dzieją, to życie to jest taka sinusoida i jest czas, w którym ktoś cię bardzo potrzebuje, jest czas, kiedy dziecko sobie się oddala, bo ma swoje sprawy i chce być samodzielne. I dzieci uwielbiają być samodzielne, nie? Ale uwielbiają też uwagę, miłość i obecność rodziców. Trzeba być po prostu uważnym rodzicem, tak? I wiedzieć, kiedy to się dzieje, nie? Na przykład teraz o taką uwagę dobił się Tytus. Ja miałem urodziny 2 dni temu. Zrobił mi taką super laurkę, a że już jest w trzeciej klasie, to już mógł dużo napisać od siebie, z błędami, jak to chłopak, ale napisał dużo bardzo ważnych rzeczy.
To nieistotne.
Przyniósł mi ją sam, to było super miłe, ale to też jest takie jakieś dobicie się, zauważ mnie, nie? Bardzo cię kocham też, bardzo doceniam, co robisz. Może mi oddał coś, może ja coś zrobiłem, co było fajne, on mi chciał bardzo podziękować, bo tam się przełamał w judo, odniósł jakieś małe sukcesy.
O, wzruszyłam się. Piękne to są historie.
Tak, ale się tak upomniał o swoją miłość, nie? I teraz ja wiem, że muszę mu chwilę, nie wiem, każdemu z dzieci powtarzam, że jesteś najważniejszy.